Mistrzostw Świata dwa tysiące szóstego polska kadra szykuje się do boju, a kibice aż kipią z emocji. Ale nagle bum! Szokująca decyzja. Jerzy Dudek, bohater finału Ligi Mistrzów z dwa tysiące piątego roku, nie jedzie na mundial. Moment, co? Tak, dobrze słyszeliście. Człowiek, który uratował Liverpool swoim kultowym Dudek Dance podczas rzutów karnych, został pominięty w składzie. Dlaczego go zostawiono? Plotki rozprzestrzeniały się szybciej niż strzał z wolnego Ronaldo. Jedni mówili o problemach z kontuzją, inni szeptali o polityce drużyny. Ale bez względu na powód, kibice nie byli zadowoleni. I zgadnijcie co? Polska nawet nie wyszła z grupy. Ojej! Choć Boruc grał jak nigdy. Do dziś kibice zastanawiają się, co by było, gdyby Dudek tam pojechał. Więc następnym razem, gdy usłyszycie o szokującej decyzji sportowej, przypomnijcie sobie Dudka z dwa tysiące szóstego.